Dzień dobry. O, źle. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Dzień dobry. 28 marca, popołudnie, 14:30. Ale jesteśmy już po zmianie czasu, także mamy czas może do 19:00. I oczywiście dosyć tradycyjnie plan był troszkę inny. Mianowicie miałem siedzieć tam po drugiej stronie. Natomiast dzisiaj tak potwornie wieje, że zawędrowałem do takiej zatoczki. Osłonięta ładnie drzewami z tej strony, jest spoko. Problem jest tylko taki, że jest to płytka zatoczka, na którą pada dosyć mało światła. No ale będzie dobrze, wiadomo, musi być. Mamy jakieś 4 godziny łowienia, dwie metody, liczę na lina. Wiecie, tak chciałbym lina. Natomiast przyjeżdżając na stanowisko, znalazłem puszkę kukurydzy. Może byśmy ją wykorzystali. Jeszcze nie wiem jak, ale coś wymyślimy. Ale najpierw łowimy ryby. Normalnie nie klipsowałbym się w takim miejscu, bo przede mną jest dosłownie 20 metrów wody. Natomiast jest tam duży zaczep. Postaram się znaleźć to miejsce, żeby być ciut tak tyle przed nim. Ciekawe, ile podajników stracę. Niech będzie. Może nawet się uda klipsa założyć, czy nie? Nie aż tak dzisiaj? Dobra, mamy go. Towar przygotowałem dzisiaj trochę inaczej, mianowicie skretting, bo jak jechać na ryby bez skrettingu, bez sensu. I Method Mix od Osmo, bardzo ciemny, jakoś bardzo rybnie pachnie. Śmierdzi no, a to chyba dobrze, nie wiem, sprawdzimy. I cóż, ostatnio sprawdzały mi się turbo mini larwy, także zacznę od tego, od pomarańczowej. No bardzo przyjemnie się tutaj siedzi. Już troszeczkę odwrócił się wiatr, mogłem jednak chyba usiąść tutaj po drugiej stronie. No ale już fotel jest. Tam gdzie mój fotel, tam i ja. To musi tak być. Mamy tam na oko 1,5-2 metry wody. Średnia głębokość zbiornika to 4,5. Także płytka zatoczka, na pewno ciekawa. No co, trzeba wierzyć, nie? Kamera wam pewnie nie pokaże, ale jak podnosiłem podajnik, o widzicie, próbuję go przesunąć, to stawia bardzo, bardzo duży opór. Więc prawdopodobnie podajnik jest w mule. Nie chcemy takiego miejsca. Fujka. <clears throat> No powiedziałbym, że jestem zdziwiony. A tak sprytnie to próbowałem płasko rzucić, dobrze poszło. Coś czuję, że nie puści. Ale wiecie, nie jestem zdziwiony. Jakoś tak dobry dzień miałem dzisiaj, to można się było spodziewać. Coś nawywijał. Teraz zwijając skontroluję sobie żyłkę, czy nigdzie tam nie jest uszkodzona. A jest. Czuję tutaj na ręce, że zniszczona. Także jeszcze kawałek utnę. Zniszczona żyłka oczywiście do wyrzucenia i nie w krzoki, tylko do torby albo plecaka. I skoro przewiązane, to właśnie ograniczyłem sobie rzuty, bardziej w prawo nie rzucam, bo nie umiem. Muszę się kiedyś naumić w takich sytuacjach sobie radzić, ale nie dzisiaj.
Także będziemy próbowali gdzieś tu. Jednak tu też wieje. Trochę się pomyliłem z tym. No i mówiłem wam, że znalazłem to. Skoro już leżało, to trzeba wykorzystać. Domoczymy pelet elegancko. Ładnie pachnie. Dobrze smakuje. I teraz nie wiem, iść wyrzucić do wody czy zjeść. Po dłuższym spacerze jestem na miejscu. Widzicie, tu jest moje stanowisko, także spacer był ciężki. Tutaj wchodzą gałęzie do wody. Spróbuję sypnąć tutaj troszeczkę kukurydzy. W razie gdyby tam się nic nie działo, to będziemy próbować łowić tu. Takie trochę letnie podejście. Ładny dywan, nie? A, macie. Z całą pewnością jest gorzej niż ostatnio. Ostatnio była ryba w pierwszym rzucie. No, halo, co się dzieje? Nie tak się umawialiśmy. Dosłownie ziarenko kukurydzy do podajnika. Jeżeli zapytacie po co? Jeszcze nie wiem. Ale jeżeli pojawią się tam jakieś większe ryby, oby, to niech tam na chwilkę zostaną. Pięknie. I staram się być możliwie cicho, bo widzicie, ta zatoczka jest jednak dosyć mała. Nie chciałbym tutaj spowodować jakiegoś nieszczęścia swoim głosem, ale będzie dobrze. Chyba się coś dzieje na tym prawym kiju. Czy to jest gałąź? O nie, to była gałąź. To mnie oszukała skubana. Patrząc na to, co się działo na ostatnich wypadach, obstawiam, że jeżeli brania się pojawią, to pojawią się pewnie pod wieczór. Niestety. Tak to jakoś dziwnie ostatnio wygląda, że brania mamy koło godziny 18. Teraz, przed zmianą czasu, to była 17, teraz 18. Nadążacie, mam nadzieję. Zawiłe. Dobra, jak człowiek nie kombinuje, to później nie pije szampana, czy jakoś tak to było. Jestem mistrzem rzutów spod pachy. Tak naprawdę to nie. No jak na mnie, to nawet poszło. Kusi mnie jeszcze, żeby rzucić to tam daleko w tę zatoczkę, ale staram się czasami myśleć w ogóle, ale staram się czasami myśleć o ewentualnym holu. Wyciągnięcie ryby z tej zatoczki przy takiej ilości trzcin, drzew wchodzących do wody i tak dalej mogłoby być skomplikowane. Temu miejscu, gdzie rzucałem kukurydzę, dam 5 minut. Jeżeli przez 5 minut nic się nie wydarzy, wrócę do łowienia, gdzie to było? Drzewo. Tam. I będę to tak regularnie sprawdzał, co pół godzinki. Po prostu co któryś rzut poleci tam. Bo jeżeli te karpie, leszcze, liny, karasie gdzieś nam się tutaj pojawią, to na pewno przy takiej ilości kukurydzy chwilę powinny zostać. Mam nadzieję. Ktoś sobie tu zrobił fajną bazę wypadową. Nie patrzcie, tam się nic nie dzieje. Bez sensu. Chyba z tej samej skorzystamy, żeby sobie zrobić coś do jedzenia. Uznałem, że jest zimna woda, więc rozpalę ognisko, to się podgrzeje. Dobry plan, nie? Sprytny taki. Tylko żeby mi nie wiało na fotel. Uważaj. Tu się dzieje, a my rozpalamy. Niech się dzieje też coś tam. W zasadzie to ja wolę, jak się dzieje tam. W sensie tu też fajnie, ale tam. Ognisko mi się trochę zepsuło, ale dzisiaj przynajmniej będzie jedzenie z popiołem, jak się okazuje. Ale jedzonko. Tyle dobrego, nie? Jak ryby nie biorą.
Myślę, że pora coś zmienić, bo mamy godzinę 17:51. Ani jednego wskazania, dotknięcia, muśnięcia, przepłynięcia, spławu ryby, kompletnie nic się nie dzieje. Zaczynam brać pod uwagę, że ta zatoczka to nie był mój najlepszy plan w życiu. Ale i tak jeszcze będę próbował. I dobra, teraz jakoś to mądrze zrobić. Próbujemy to wrzucić w zatoczkę. Jak stamtąd później wyciągnę rybę, to chyba oszaleję z radości. Może po prostu przekombinowałem dzisiaj trochę, ale ja też jeszcze nie mówię, że to koniec, jeszcze trochę posiedzimy, mamy jeszcze z godzinkę. Tą wędkę dorzucę z powrotem tam, gdzie była. No, przyszedł czas na ostatnie próby, bo już mamy 18:18, także dosyć późno, niestety. I mam plan. No, sprytny. Zauważyłem tam bardzo daleko obecność drobnicy. Tam się cokolwiek dzieje na wodzie. Tu nie dzieje się zupełnie nic. Nawet rzuciłem trochę czystej spożywki, zobaczyć, czy będą jakieś oczkowania. Nie ma nic. Także ten prawy kij, którym tam raczej nie dorzucę, bo jest tylko 3-metrowy, przerzucę tutaj, gdzie nęciłem kukurydzą i dorzucę tam jeszcze trochę kukurydzy. Może akurat na spożywkę. A co? Znaczy na miks. Odkręcę trochę kołowrotek, żeby w razie czego nie było zaskoczenia. Też zrobię rzut na spożywkę, nawet niech weźmie ta wzdręga, a niech weźmie okoń, nawet może mieć 7 cm. Dzisiaj nie mam z tym problemu, tylko żeby był. Tylko żeby tam rzucić, to trzeba to rozpracować. Luzuję kołowrotki, bo podejdę do ogniska, ale przy ognisku będę miał dużo wiary. Cały czas. Zobaczcie, jest, jest, nie mogę wędki wyjąć. Mamy rybę. Siedziałem przy ognisku, żeby się trochę ogrzać i tu, gdzie rzucałem kukurydzę, na sam koniec. O kurde. Ciężko powiedzieć jaką, po prostu sobie płynie. Zrobimy to tak. Ja chyba muszę w końcu przestać łowić na dwie wędki. Uff, ale mi ciśnienie podskoczyło. Ja się już pakowałem. Już widzicie tutaj w miarę porządek. A tu mamy coś. Oj, oj. Wydaje się, że niezbyt dużego, ale no coś mamy. Uuu. Chociaż dosyć mocny opór stawia w wodzie. Ale nie próbuje nam nigdzie uciec, chociaż nie, idzie tam w lewo. Ale fajnie, ja pierniczę, mi się ręce trzęsą. Patyki, patyki, patyki. Dałem jej tak lekko przejść tu, ale wraca. Cóż tu mamy? Wydaje się, że nieduży karp. O, nieduży karp. O, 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 o. <laughs> Jednak liczyłem na lina trochę. Uła, fajnie. Ale na tej wędce zabawa z takimi karpiami jest przednia, naprawdę. Nie będziemy się z nim długo bawić. Oj, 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 źle, brzydko, nie płyń tu, czekaj. <laughs> Jezus. Dobra, jest. Jest, jest. Jest mój.
Teraz się obudził. O! Ale nawet ciężki. Dobra, cofam, nie taki mały wcale. Mata daleko. Idziemy. Hopa. <laughs> No trafił się. Na sam koniec. O Boże. O, haczyk znowu się sam odpiął od dotknięcia. No, 50 pewnie. Może z małym haczykiem. Powiem wam, taki kamień mi spadł z serca. <laughs> Uch, no przepiękny. Bardzo ciekawie, bardzo ciekawe ma łuski tutaj na ogonie. I znowu wieczorem. <laughs> A uwierzcie, już ostatni raz podłożyłem do ogniska, zużyłem całe drewno, które sobie tam przygotowałem. No bajka. O, ale fajnie. No nie będziemy go męczyć, bo wiecie, przyszła teraz ryba, to jest wcale niewykluczone, że zaraz przyjdzie kolejna. Może się po prostu zaczęła pora nabrania, no problem taki, że jest szarówka już. <laughs> Dobra, na nic nie czekamy. Robię jeszcze jeden rzut, to znaczy po jednym rzucie, bo może się uda. I zobaczcie, tam gdzie rzuciłem tę kukurydzę wcześniej. I też bardzo płytko, przy samym brzegu. No bajecznie. Uuu. Ale hol chyba był paniczny, tak mi się <laughs> wydaje. Z dużym zaciekawieniem go obejrzę, jak to wyglądało. Szybko robimy po jeszcze jednym rzucie. No niestety moje GoPro ma pewną wadę. Bardzo słabo nagrywa wieczorem, także wybaczcie na pewno gorszą jakość materiału na koniec. Jak kiedyś uzbieram na nowe, lepsze, to mam nadzieję będzie trochę fajniej. A już byłem gotowy się poddać. Już, słuchajcie, zacząłem wszystko pakować na chwilę do ogniska, żeby było trochę cieplej. Teraz mi ciepło, więc nieważne. Niesamowite. Tomek, a druga wędka, a druga wędka. Drugą też trzeba rzucić. Nie ma czasu. No, teraz to się ręce trzęsą, weź tu człowieku kulkę nabij. No chyba w to samo miejsce trafiłem. Szybko, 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 ryby biorą. Natomiast mam wrażenie, że dzisiaj to wyszło tak, że te ryby stoją po prostu przed tą zatoczką. Tu jest za płytko, przynajmniej na tę porę roku, na te temperatury, które są. I pada tutaj za mało słońca. Albo ryby po prostu teraz zaczynają brać, bo wcześniej mogły się wylegiwać w słoneczku, patrzeć jak ładnie. Też bym tak robił, jakbym był rybą. Ogarnięte? Dobrze. Liczymy na jeszcze jedną. Słuchajcie, to są jakieś żarty. Poważnie. Wiem, że branie się teraz nie nagrało na 100%, ale widzicie, chowam towar. Od rzutu minęła minuta. No i mamy fajną rybę. Ciemno się robi. Znaczy fajną. Wydaje się większa na pewno. Ten pierwszy odjazd taki fajny. Nie, no to takie rzeczy to się nie zdarzają. Jak nic nie będziecie widzieć, to musicie się zadowolić moim komentarzem. Nie wiem, jak mój komentarz w razie braku obrazu was satysfakcjonuje. Podejrzewam, że średnio. No ale wiecie, nie można mieć wszystkiego. Coś mi się ten buzbar jest straszny, nie kupujcie go nigdy.
Oj, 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 oj. Oj, dałem rybie trochę luzu niepotrzebnie zupełnie. Zahaczyłem. Niedobrze się stało. Może się to uda jeszcze jakoś wyplątać, ale ja nic nie widzę. Nie, nie uda się. Holujemy tak. Nie mam pojęcia, co tam się wydarzyło, ale coś niedobrego na pewno. No bywa. Branie przeatomowe. Całe szczęście, że odkręciłem kołowrotek, bo na bank bym nie miał wędki, a na pewno przyponu. O, gdzieś sobie ryba znalazła jakiś patyk. Nie, niedobrze. Ja chyba zacznę już tylko wieczorem na te ryby jeździć. No co to ma być? No ta ryba jest gdzieś tu bardzo blisko. Niestety ta druga wędka się wplątała i nam nie pomoże, a na pewno zaszkodzi. Wiecie, ta ryba jest tak blisko mnie, a ja jej kompletnie nie widzę. Nie wiem, jaki to gatunek, ale hol na tej wędce jest przebajeczny. Oj, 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 bo tu jeszcze druga wędka mi daje opór. Chyba jest też mały karp. Może będzie ciutkę większy niż poprzedni. Tak, niestety znowu nie lin. <laughs> No trudno. No może być i tak. Ja się i tak cieszę. Kurczę. Nie no, na nockę jeszcze za zimno. Nie, nie, Tomek, uspokój się. Jeszcze bez nocek. Na nocki przyjdzie czas. W ogóle mam do was pytanie. Jeżeli ktoś się zna i mógłby podpowiedzieć jakieś fajne oświetlenie, które mogłoby mi oświetlać szczytówki w ciągu nocy, bo świetliki na szczytówkę mnie raczej nie interesują, będę bardzo wdzięczny za podpowiedź w komentarzu. Chodź tu. Słuchajcie, ten jest o wiele, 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 wiele bardziej waleczny niż poprzedni. Tamten wyleciał w chwilę, ten elegancko się trzyma, ale myślę, że to już będziemy próbować, tak? Nie? Uuu. Uuu. O, ja tam chyba widzę drugi podajnik już zawieszony. Ja już tego na bank nie rozplączę nigdy, także raczej będziemy kończyć. Jest! <gasps> Szczytówka! Jezus! Teraz to ogarnąć jakoś trzeba, ale fajnie, <laughs> ja pierniczę. Wyjąć tak, żeby nie zniszczyć drugiej wędki. No, nakombinowałem tu, napsułem trochę. No ten jest mniejszy, co za dziad. Daj mi tylko haczyk, ja cię stąd biorę. Oddaj, o, pięknie był ten zapięty. Nie miał szans się uwolnić. Po stanie ogniska możecie ocenić, że od rzutu do brania minęła minuta. No troszeczkę, troszeczkę, ty spryciarzu. <laughs> Troszeczkę mniejszy jeszcze. Strasznie zimny, ale bardzo ma ciekawe umaszczenie, którego pewnie po ciemku już nie zobaczycie. O ty! Dobra, idę go wypuścić, bo ten jest strasznie nerwowy. Nie będziemy go męczyć. Gdzie ten jest żywy? Strasznie. Nad wodą możemy cię pokazać. No myślę, że tamten był pewnie 50, ten taki 45, ale drugi ryb. No z piekła do nieba właściwie. Piękny. Jesteś wolny.
Ale walkę dał przepiękną. Szkoda tego brania nienagranego. Przykro mi. Postaram się poprawić. To z racji tego, że rybki były grzeczne, to w miejscu, gdzie brały, niech mają. Z tego, co oceniam po wysokości słońca aktualnej, na spakowanie się mam 19 sekund. Pewnie z 5 minut. Nie zdążę. To będzie problem. Wracając do wędkarstwa. O, tam siedziałem, tam. Fajnie było. Na koniec. Wcześniej niekoniecznie. No trudny to był dzień. Zupełnie inny. Dopiero całkowite przerzucenie się w takie miejsce, które miało być awaryjnym, pomogło. W sumie jak tak teraz o tym myślę, to takie jest zadanie miejsca awaryjnego, nie? W sumie chyba dobrze wyszło. Nie wiem, coś się pogubiłem. Zawsze warto próbować. Jeżeli macie czas, siedźcie na rybach ile tylko się da. Bo uwierzcie, na ostatnim wyjeździe złowiłem o wiele, wiele większego karpia w pierwszym rzucie, a nie dał mi tyle radości, ile te dwie ryby na koniec. Wyczekane, trudne, ale wzięły. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.